Dominik Siwiec z Sędziszowa Małopolskiego był kolejnym sportowcem, którego zaprosił do siebie gospodarz gminy. Wizyta w ratuszu była okazją do pogratulowania Dominikowi ostatnich osiągnięć, to jest medalu w Pucharze Świata w Nowym Dworze Mazowieckim i trzeciego miejsca na Mistrzostwach Polski dla amatorów w kolarstwie szosowym w Rawie Mazowieckiej.
Gratuluję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Oczywiście życzę sukcesów i mam wielką nadzieję, że za 3 lata w Paryżu Dominika również zobaczymy i po raz kolejny będziemy mieć olimpijczyka z naszej gminy.
Duże zaskoczenie, też nie spodziewałem się, że w taki sposób pan burmistrz mnie tutaj zaprosi, pogratuluję tego sukcesu. Jakby no ja nie szukam poklasku, jak to się mówi, robię to sam dla siebie, ścigam się no, w zawodach w całej Polsce, tutaj ten brąz na Mistrzostwach Polski. Duże osiągnięcie dla mnie osobiście, no ale tak jak mówiłem, no, duże zaskoczenie i duże, duże podziękowanie też dla pana burmistrza za to, że się postarał, że jakoś mnie w ten sposób nagrodził.
Burmistrz wręczył Dominikowi nagrodę finansową w wysokości 1500 zł. Drugie wicemistrzostwo Polski było moim planem na ten rok, mówi Dominik Siwiec.
Taki cel, który też, no i dzięki sponsorom, których chciałem wymienić, czyli Cyklocentrum Kolbuszowa i firma Pachnąca Szafa, no też postawili się z dobrej strony, umożliwili mi te wyjazdy w Polskę. Ja też na początku sezonu właśnie po rozmowach ze sponsorami powiedziałem, że Mistrzostwa Polski to jest ten czerwony punkt w kalendarzu, to co będę chciał się pokazać, jakoś właśnie po tym covidowym czasie otworzyć też sezon. Udało się, no brązowy medal, jakby nie było, no jestem jednak no, tym młodym kolarzem w stawce, no ale udało się stanąć na pudle i no myślę, że jest to dobry wynik, dobra prognoza na przyszłość.
Podczas mistrzostw w Rawie Mazowieckiej Dominik ścigał się z najlepszymi zawodnikami w kraju.
Była trasa bardzo szybka, bardzo takie interwałowe tempo tam, no, tętno praktycznie nie spadało poniżej 190 uderzeń, więc bardzo mocny wyścig, już duża, wysoka temperatura, bo była to niedziela, jeden z najcieplejszych dni właśnie podczas wakacji, tam temperatura 30 stopni w cieniu to taka normalka podczas wyścigu, więc trzeba było na pewno dużo pić, uważać na to, żeby się gdzieś tam nie przegrzać, bo jak wiemy po igrzyskach, które się odbywają w Tokio, już tam niektórzy zawodnicy schodzili na wózku z powodu tej dużej temperatury, więc na to trzeba było patrzeć. No i co, przygotowanie, no przygotowywałem się praktycznie od listopada już stricte pod ten wyścig, żeby się dobrze pokazać, wiedziałem, co mnie czeka, z kim się trzeba będzie zmierzyć, kogo pokonać. No i już na finiszu trzecie miejsce, z dużej grupy, więc myślę, no jak najbardziej jestem z tego zadowolony.
Dominik jest kolarzem o wysokim wzroście. Jak widać, ponad 190 cm nie jest przeszkodą do osiągania sukcesów w tej dyscyplinie.
Można to pokazać jako zaletę i jako wadę. Jako zaletę na pewno, że gdzieś tam mogę rozstawić łokieć, gdzieś tam nie dam się zepchnąć na pobocze, ale z drugiej strony ciężko też się przeciskać właśnie, jeśli chodzi o te Mistrzostwa Polski. Na mecie już mogę powiedzieć, na trasie mieliśmy dwa zakręty 90 stopni i tam ciężko było mi gdzieś tam się właśnie przecisnąć między zawodnikami, musiałem być z przodu, ale z drugiej strony właśnie ja też nie dałem się już, będąc z przodu na finiszu, nie dałem się też innym kolarzom wyprzedzić, więc to takie, myślę, pół na pół, ale jednak troszkę minus, bo ciężko znaleźć rower typowo pode mnie. Tutaj właśnie sponsorzy, chłopaki z Cyklocentrum Kolbuszowa postarali się, dostarczyli mi super maszynę, na której się mogę ścigać, ale też to nie było łatwe.
Przed Dominikiem w tym roku jeszcze kilka startów, m.in. w wyścigu Majka Days, który już dwa razy wygrał, liczy na złoto również tym razem, w wyścigu Tomasza Marczyńskiego i karpackim wyścigu kurierów. Trzymamy kciuki. Statyw jest najcięższy, a kamerę powinny nosić dwie osoby. Do studia natomiast podczas nagrań nie przedostają się żadne dźwięki z zewnątrz. Do takich wniosków doszły dzieci po wakacyjnych warsztatach dziennikarskich w naszej redakcji, które zorganizowaliśmy 28 lipca.
Na warsztatach dziennikarskich w Telewizji Małopolskiej dowiedziałam się, jak zrobić zdjęcie psa lub kota.
Dzisiaj się również dowiedziałam, jak studio jest wyciszone. Pewnie dlatego, że jak na przykład musi być głośno, są jakieś remonty, ale i tak coś musi być nagrywane w studiu, to nic kompletnie nie słychać. Studio jest bardzo wyciszone. Można spokojnie nagrywać, nawet kiedy ma się jakiegoś krzykacza za plecami.
Dowiedziałam się, jak się robi zdjęcia i film.
Panowie nam pokazali, jak są ciężkie aparaty i kamery. A najcięższa to była kamera.
Młodzi adepci dziennikarstwa nauczyli się też, jak prawidłowo kadrować i występować przed kamerą. Poradzili sobie z tym całkiem nieźle. Oto dowód.
Witam Państwa i zapraszam na wakacyjne wydanie telewizji Sędziszów Małopolski.
Witam Państwa i zapraszam na wakacyjne wydanie Telewizji Sędziszów.
Witam Państwa i zapraszam na wakacyjne wydanie Sędziszów Małopolski.
Witam Państwa, zapraszam Was na telewizję Sędziszów. Bardzo dziękuję za uwagę.
W ostatni dzień lipca na Małym Rynku w Sędziszowie Małopolskim Koło Gospodyń Wiejskich Moja Wolica Ługowa zorganizowało piknik rodzinny pod nazwą Warsztaty Degustacja Piknikowa Integracja w ramach rządowej akcji propagującej powszechne szczepienia Szczepimy się. Do dyspozycji mieszkańców na pikniku był mobilny punkt szczepień przeciw COVID-19.
Wyszedł projekt z rządu, że koła gospodyń mogą wspierać akcję szczepień, a przy okazji zrobić piknik i zabawę dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych, dla starszych.
Dla mieszkańców przygotowano mnóstwo atrakcji. Były zabawy z animatorem, konkursy i darmowe dmuchańce.
No i poleciały, słuchajcie, i jest biały. A teraz zobaczcie, chustę zostawiamy. Chodźcie tu do mnie, chodźcie szybciutko.
Mimo złej pogody, dzięki takiemu placowi, jaki posiada Sędziszów, mogłyśmy to wszystko zrobić, prawda? Bo zadaszenie jest, dmuchańce się zmieściły pod.
Przygotowano także wystawę zdjęć przedstawiających działalność KGW Moja Wolica Ługowa. Ciekawostką były warsztaty pieczenia proziaków i ubijania masła. Najmłodsi uczestnicy festynu mieli z nich nie lada frajdę.
Tak jest, to się
Dobrze, dobrze, idzie, idzie mas.
Ma chodzić.
Musicie tutaj złapać. Musicie.
Na warsztatach było fajnie, nauczyłem się robić proziaków.
Super, i nauczyłeś się. A masła też się nauczyłeś robić? I to takie dziwne urządzenie, nie? Ciężko się tym robi.
Nie zabrakło degustacji potraw przygotowanych przez KGW Moja Wolica Ługowa.
Jesteśmy takim kołem, które uwielbia robić takie rzeczy, uwielbiamy się udzielać i my tym żyjemy po prostu. Niestety koronawirus nas troszkę zastopował, ale mamy nadzieję, że to jest pierwszy punkt, który zrealizowałyśmy w tym roku i będą następne.
Piknik zakończyła zabawa taneczna do białego rana z DJ-em z Art Music Media. Wydarzenie zorganizowali wspólnie KGW Moja Wolica Ługowa, Urząd Miejski, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Sędziszowie Małopolskim i OSP z osiedla Wolica Ługowa.
Warsztaty programistyczne dla dzieci, zabawy z animatorami i quizy z nagrodami. To wszystko czekało na uczestników pikniku promującego projekt Cyfrowe GOKi w podregionie rzeszowskim. Ten odbył się w piątek 30 lipca na placu przed Sędziszowskim Ratuszem. Impreza miała za zadanie promowanie wśród mieszkańców udział w projekcie Cyfrowe GOKi, w ramach którego Biblioteka Publiczna w Sędziszowie Małopolskim prowadziła bezpłatne warsztaty dla dzieci i młodzieży.
Dzieci uczestniczyły w zajęciach z zakresu programowania, z zakresu bezpieczeństwa sieci i dziennikarstwa online. A dzisiaj na tym wydarzeniu, że tak powiem, gramy, bawimy się, są zajęcia i gry edukacyjne, maty wielkoformatowe, także super zabawa.
Atrakcją były megamaty edukacyjne. W trakcie zajęć odbyły się liczne quizy z nagrodami. Organizatorem eventu była Fundacja VCC z Lublina. Wszystkie zajęcia poprowadzili animatorzy z agencji eventowej Infinitum.
Mamy parę rodzajów robotów, którym programujemy różne funkcje, czy to Ozobot, czy taki dla maluszków troszkę mniejszy robocik krokodylek. Mamy matę do kodowania, na której naprawdę szereg funkcji jest do zrobienia, do zagrania, do przeprowadzenia. Mamy szachy. Szachy niby nie każdemu mogą się kojarzyć z kodowaniem, programowaniem i tak dalej. Jednak myślenie parę kroków w przód i układanie strategii jest chyba kluczowe w pisaniu na przykład programów, z tego co moja wiedza mi podpowiada. Także na pewno przydają się, jeśli chodzi o rozwój kompetencji cyfrowych również.
Obecnie kompetencje cyfrowe obok czytania, pisania, umiejętności matematycznych i językowych stanowią zespół fundamentalnych umiejętności współczesnego człowieka.
Jest to zdecydowanie przyszłość i ułatwianie sobie codziennego życia. Tak samo jak mamy przykładową prezentację, którą puszczamy na telewizorze, która traktuje o informacjach o platformie ePUAP, o stronach PUE ZUS-owskich, o kompetencjach cyfrowych, tak ogólnie również, a także o innych informacjach, które przydają się nam na co dzień. W codziennym życiu to bardzo ułatwia funkcjonowanie. Na przykład my w naszej agencji eventowej korzystamy ze wszystkich tych udogodnień. Praktycznie każdy z nas ma aplikację mObywatel, korzystamy z platformy ePUAP, posiadamy kwalifikowane podpisy certyfikowane, dzięki czemu nie musimy ruszać się z domu, żeby załatwić naprawdę 99% spraw urzędowych.
W ramach projektu w lipcu podobne pikniki zorganizowane zostały w ponad 150 miejscowościach.
W ramach piątej edycji ogólnopolskiej akcji informacyjno-edukacyjnej Kręci mnie bezpieczeństwo nad wodą został ogłoszony konkurs plastyczno-filmowy Artystyczny Przewodnik, którego tematem jest zobrazowanie bezpiecznego sposobu zachowania osób przebywających na plaży.
Policjanci co roku prowadzą zintensyfikowane działania odnośnie bezpieczeństwa dzieci, młodzieży oraz również dorosłych w związku z wakacyjnym wypoczynkiem. W tym roku w ramach ogólnopolskich działań Kręci mnie bezpieczeństwo nad wodą, które są już cyklicznie powtarzane od 5 lat, został zainicjowany przez Komendę Główną Policji konkurs. Konkurs ten jest zorganizowany bezpośrednio przez Komendę Główną Policji w Warszawie i w związku z tym pracę na ten konkurs należy przesyłać bezpośrednio do nich. Jest to konkurs na nakręcenie krótkiego spotu filmowego do 60 sekund maksymalnie, który będzie promował właśnie bezpieczne zachowania nad wodą i w wodzie. Jest on skierowany do dzieci w wieku od 5 do 18 lat i wszelkie szczegóły dotyczące samego konkursu, bądź też właśnie adresu, na jaki trzeba wysyłać tę pracę, można znaleźć na stronie internetowej Komendy Głównej.
Spot trwający maksymalnie do 60 sekund powinien być wykonany techniką cyfrową przy użyciu kamery wideo, aparatu fotograficznego, telefonu komórkowego oraz zapisany na płycie DVD, pendrive'ie lub innym bezzwrotnym nośniku. Pracę należy zgłaszać do 10 września. Spot ma promować bezpieczne zachowania w wodzie lub nad wodą, przypomina nadkomisarz Dominika Oleś.
Tutaj już zostawiamy pełną dowolność autorowi takiego spotu, a kreatywność dzieci i młodzieży z naszego powiatu bywa przeogromna, co inne konkursy już nieraz pokazały.
Wakacje to dla większości z nas czas wypoczynku i relaksu, jednak dla policjantów to również okres intensywnej pracy. Funkcjonariusze prewencji dbają o bezpieczeństwo osób wypoczywających.
Jeśli mamy informację, że gdzieś na terenie powiatu odbywa się jakieś chwilowe, takie czasowe zgromadzenie takich dzieciaczków w ramach jakichś wakacyjnych półkolonii, policjanci tam się udają i w ramach właśnie tych spotkań i prelekcji mówią o tym, czego nie wolno robić albo co należy robić w związku z tym wypoczynkiem. To bezpieczeństwo dotyczy zarówno odpoczynku nad wodą, w lesie, w górach, ale również jak zachowywać się na drodze. Przypominamy o obowiązkowych odblaskach, przypominamy o tym, że należy również uważać w domu, przy pracach polowych, domowych. Generalnie skupiamy się na bezpieczeństwie zarówno dzieci, ale również osób starszych. Próbujemy to wszystko łączyć, aby mieszkańcy naszego powiatu czuli się jeszcze bardziej bezpiecznie.
Ciągle największym problemem pozostaje alkohol oraz kąpiel na nieznanych wodach.
Na zbiornikach wodnych najbardziej zagraża nam najczęściej brawura.
I to, że jesteśmy pewni, że na przykład woda jest spokojna, że damy radę, że jesteśmy wystarczająco silni, a wśród dzieci i młodzieży brak opieki dorosłych. Coraz częściej zdarza się, że osoby wypoczywające nad wodą dzwonią na komendę, informują, że jacyś rodzice, których oni nie znają, są z dziećmi nad wodą i nie sprawują ich zdaniem we właściwy sposób opieki nad dziećmi. Zdarzało się, że policjanci, którzy udawali się na miejsce, potwierdzali te obawy osób odpoczywających. I dobrze, że takie osoby dzwonią, ponieważ z wodą nie ma żartów. Jak uczy nas doświadczenie, niestety zdarza się, że osoby i mieszkańcy naszego powiatu tracą życie, wchodząc do wody po alkoholu, czy też w miejscach do tego niedozwolonych i nieprzeznaczonych.
Więcej informacji na temat akcji Kręci mnie bezpieczeństwo nad wodą na www.policja.pl. Spisy powszechne to czas, kiedy państwo, zadając obywatelom kilka pytań, stara się zdiagnozować, ilu nas jest, kim jesteśmy i jak żyjemy. Spisy powszechne obejmują całą populację ludności i mieszkań. W przypadku wielu cech demograficzno-społecznych, jak na przykład wyznanie, narodowość czy stopień niepełnosprawności, spisy powszechne są dla państwa jedynym źródłem danych. Od 1 kwietnia do 30 września 2021 roku trwa Narodowy Spis Powszechny Ludności i Mieszkań. Nie możemy przejść obok niego obojętnie, przypomina Anna Olech z sędziszowskiego magistratu.
Mamy obowiązek się spisać i podkreślam, że jest to obowiązek. Nie możemy się od tego jakoś wykręcić, mówiąc kolokwialnie. Ustawa nakłada nawet możliwość grzywny na osób, które odmówią udziału w spisie powszechnym.
Ile może wynieść taka grzywna?
Do 5000 zł.
W bieżącym spisie powszechnym nacisk kładzie się na samospis za pomocą internetu.
Formami uzupełniającymi jest możliwość spisania się za pośrednictwem infolinii, telefonicznie z rachmistrzem, ale rachmistrzowie również od kilku tygodni są i pracują w terenie.
Z samospisu internetowego płyną korzyści. Do korzystania z tej formy zachęca Główny Urząd Statystyczny i nasz urząd, dodaje Anna Olech.
Od początku spisu była możliwość uczestniczenia i udziału w konkursie dla osób, które same spisały się przez internet. Ten konkurs już się zakończył, nagrody zostały rozlosowane. Natomiast w tym momencie prezes Głównego Urzędu Statystycznego ogłosił konkurs dla gmin i nasza gmina również bierze w tym udział. Jeśli mieszkańcy Wezmą udział w samospisie i zrobi to bardzo dużo osób, to mamy szansę na wygranie urządzenia wielofunkcyjnego, które gmina może przekazać chociażby do szkoły lub przedszkola.
Podkarpacie słabo wypada na tle innych województw pod względem spisywania się, zwłaszcza przez internet.
Dlatego zachęcamy, promujemy i przypominamy o tym, że warto to zrobić, ale także trzeba uczestniczyć w tym spisie. Gmina Sędziszów jest tak pośrodku. Gorzej wypada, bo dane są przytaczane powiatowo, więc sama nasza gmina wypada całkiem nieźle, natomiast powiat już troszkę gorzej, czyli te pozostałe gminy, które należą do naszego powiatu, mniej uczestniczą i mieszkańców mniej się spisało.
Jak wypełnić formularz i o co zapyta GUS?
Główną taką daną, która jest potrzebna, to jest PESEL i nasz, i wszystkich osób, które zamieszkują w danej nieruchomości, w danym lokalu. I podkreślam, zamieszkują, a nie są zameldowane, bo to są dwa różne pojęcia, a spis dotyczy osób, które zamieszkują, nawet jeśli nie są zameldowane, to należy je spisać. I tak samo osoby, które są zameldowane, a nie mieszkają, no to temu spisowi w danej nieruchomości nie podlegają. Powinny spisać się tam, gdzie mieszkają.
Więcej informacji na www.spis.gov.pl.